Cześć. Witam Was w 19 dniu na keto. Powiem Wam szał ciał na chwilę obecną. Dlaczego tak mówię? Bo od 2 dni czuję się źle. No to też tego vlogu nie było. Ale mam wrażenie, że to jest spowodowane jednak nie keto, a czym? A opałami, które nas nawiedziły. No powiem Wam, dają mi w kość. I to jest tragiczne. No ale cóż. Zobaczymy, co będzie. W każdym razie przeszedłem na system okien żywieniowych. Na chwilę obecną jedno okno żywieniowe na dobę. Przynajmniej od 2 dni tak mi się udaje. Nie czuję się tym źle. Głodu dalej nie czuję. A jest to praktyczne. Dlaczego? Bo po prostu nie trzeba często o jedzeniu myśleć. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Będę starał się jeść mniej więcej w tych samych porach. Zobaczymy, czy mi wyjdzie. Ale naprawdę, jak nie czujecie głodu, to jest to naprawdę łatwe zadanie, że tak się wyrażę. I ja sobie całkiem to chwalę. Więc no co mam więcej powiedzieć? A, wiem, co wam chciałem powiedzieć jeszcze. Jedzenie na mieście podczas keto. No powiem wam, że trzeba robić problem. Wczoraj byliśmy na zakupach i wyszło tak, że bardzo późno byśmy wrócili. Idziecie do tych marketów. Są te koryta całe różne, wiecie, i na wagę, i te burgery, i wszystko tak de facto. Zależy, w którym centrum to macie, nie? I powiem wam, że no jest problem. Bo tak ogólnie ciężko coś wybrać, żeby można było zjeść, co łapało się w dietę. Pytacie się w tych barach obsługi, w takiej sieciówce małej jest jeszcze, o kartę produktu, nie? Skład, cokolwiek. Mają tylko alergeny. No super. Wiecie, no do faceta z kebaba nie podchodzę w tym temacie, bo chociaż mogą się zdziwić, ale zakładam, że też tyle wie, co tamta babka. Na szczęście w wszystkich innych większych sieciówkach takie jeszcze są. I wychodzi, że dupa i tak nie mogę. Ale co mam zrobić? Takie życie. W każdym bądź razie znalazłem coś na tych ladach, co są, wiecie, na wagę. 100 gram za ileś tam. Były żebra, były golona. No wiadomo, że cukru. Ty tłuszczu niż w tym, nie?
Do tego zasmażona kapusta, też z boczkiem była. Coś tam się uzbierało, nie? Tylko nie do końca wiem, jak to fitatu wpisać. Ale to takie moje wewnętrzne ała. Dlatego też nie wylądowało ostatnio żadne zestawienie dzienne, bo przez weekend nie używałem fitatu. Wczoraj chciałem użyć fitatu i nie pykło. A dzisiaj zobaczymy. Dzisiaj jest szansa, że użyjemy. Mam swoje jedzenie przygotowane. De facto z wczoraj. Ale co tam. Wczoraj nie daliśmy rady, dzisiaj zjemy. Nie? Dobra, ja wam nie smęcę. Zobaczymy, jak to wyszło w tej konfiguracji nagrywania. I tyle. I ja do roboty. Dobra ludzie, ja wam dziękuję za uwagę. Do następnego vlogu. Na razie. Hej.